Oni chyba przyszli się pośmiać z naszego samochodu, nie? Że ci ludzie czymś takim jeżdżą. Hej wszystkim, z tej strony Skrimi, witajcie w nowym odcinku z The Long Drive. Dzisiaj, słuchajcie, jako że podobał wam się poprzedni odcinek, mamy jeszcze trudniejszą grę. Także zostawcie subika i lajka, jeżeli chcecie więcej takich serii i piszcie, czy mam zrobić z tego serię, a tymczasem słuchajcie tego. Mamy tutaj rowerek, nasz piękny rowerek. Mamy tutaj samochód, który swoją drogą nie ma nawet silnika, nie ma paliwa, nie ma chłodnicy. Jedyne co ma to kierownicę i koła i musimy znaleźć w tym odcinku, musimy znaleźć silnik, musimy znaleźć paliwo, musimy znaleźć chłodnicę, żeby pojechać właśnie samochodem. Tylko, tylko problem jest taki, że, że nic nie widzę. Czy w rowerze jest paliwo? W rowerze też nie ma paliwa. Na dole też oczywiście nic nie ma, więc musimy się przyzwyczaić i już jechać tym wo- wolnym rowerem, gdzie ledwo pod górki podjeżdżam. <laughs> Jak to wygląda? Także widzowie, widzowie, jedziemy. Mamy przynajmniej światło. Coś czuję, że to będzie bardzo długa podróż, bardzo długi odcinek, bardzo długie cierpienie. Szczególnie, że jedziemy szesnaście kilometrów na godzinę. Przecież ja szybciej biegam. Albo jest równo. Spoko, będzie, będzie dobrze.
Będzie dobrze.
Zapomniałem wspomnieć, że jedynym naszym ułatwieniem jest to, że mamy, zobaczcie sami, mamy lornetkę. I dzięki lornetce będziemy mogli jechać, jechać i pa, pa. <laughs> Jednak tak średnio z jazdą i patrzeniem. Przecież się nie da! Musimy wejść na wysoki punkt. To jest, to jest opcja. Musimy wejść na wysoki punkt, o ile będzie się dało na to wejść. Tak, tak, stój! Nie, nie! <laughs> Najgorzej, że też mamy limitowaną ilość jedzenia. Dobra, Skrimi, skup się, nie spadaj, nie spadaj. O, nie, nie! Okej, jesteśmy wysoko. Teraz możemy coś znaleźć. Coś znaleźć, co może nas uratować, tylko ja tego nie widzę. Widzimy nasz domek, okej. Mamy, mamy jedną pojedynczą wieżę, jakiś randomowy krzyż. Nie ma nic w okolicy. Kto to wymyślił? Przecież to jest jakiś koszmar. Spoko. Rowerku, rowerku jedź. Widzowie, mamy zabójczą prędkość siedemnaście kilometrów na godzinę. Zapomniałem też wspomnieć, że będzie też mała szansa na to, że się pojawi jakiś gość. O, gość na drodze właśnie się pojawił. Teoretycznie moglibyśmy do kogoś wsiąść i szukać silnika, ale byśmy musieli wracać z buta i to by było najgorsze. A tutaj mamy górkę i zobaczcie, z górki byśmy serio mogli szybko jechać tym rowerem. Tylko najgorzej, że ja nadal nic nie widzę. Będziemy musieli może wejść do kogoś do auta i po prostu włożyć rower do jego auta. Widzowie, my przez cały dzień, przez cały, przez cały bity dzień zrobiliśmy jeden i pół kilometra. <laughs> Jeszcze jedzie w nocy podczas spania. Jeszcze nie mam jedzenia! Nie mam już jedzenia! Co? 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 Ej, tego nie było! Tego... Co? Co tam robi ten wielki dom? Go nie było widać z tego dołu! Zobaczcie, że tam jest wielki dom, możemy sobie wrócić tak naprawdę. Tylko to będzie największy problem, żeby tam dojechać. Ale to jest lepsze niż jechanie w nicość. Teraz będziemy mogli się rozpędzić z górki bez problemu, mając... Dobra, z zewnątrz to nie wygląda szybko. Tutaj wygląda, jakbyśmy mieli dwieście kilometrów na godzinę tymczasem. Ty-, tymczasem to wygląda w ten sposób. Czy jak przestanę pedałować, to przyspieszę? Okej, czterdzieści na godzinę, pięćdziesiąt na godzinę. Rower się cały trzęsie, on jest tak w tragicznym stanie. Tak to tragicznie wygląda stąd. Jesteśmy już na prostej drodze, więc wracamy do naszych szesnastu kilometrów na godzinę, co wygląda w ten sposób. Jeszcze się taksówka zrespiła. Co, co, co on robi? Co on robi? Co? Co on robi? Czy on chce nas przejechać? Co on robi? Utknął w przystanku, ale niech będzie. I tak nie możemy mu zabierać rzeczy, bo to by było oszukiwanie tymczasem gdzieś za tą górą. Zresztą możemy oddalić kamerę. Ej, był tu dom. Był tu wielki dom. Gdzie on jest? Gdzie jest ten dom? Przecież ja tu nic nie widzę. Zobaczcie, jesteśmy już dość daleko i go nigdzie nie ma. Czy ja już mam jakieś schizy, czy o co tu chodzi? Na pewno widziałem dom. Wy wszyscy widzieliście dom. On tu powinien być. Zobaczcie, tam jest nasz domek, a ten wielki dom powinien być tutaj. I mimo, że oddalam kamerę i powinienem go widzieć, to go nigdzie nie ma. Autentycznie jadę cały ten czas. Zobaczcie, zobaczcie, gdzie jest nasz dom. Jeszcze U F O słyszę. Jest! Jest tam! Czemu on jest tak daleko? On nie miał być tak daleko! Co jest? Przecież on jest parę kilometrów stąd, jeszcze on znika, gdy przybliżam na niego. Zobaczcie, z tego miejsca praktycznie domu nie widać. On bez kitu jest jakiś zakamuflażowany. Ale proszę... Okej, nie, nie widać go? Widać? Nie widać. <laughs> Fajnie. Jak tam nic nie będzie, to będziemy mieć bardzo duży problem z przeżyciem, szczególnie, że, że umieramy powoli, bo nie mamy nic do jedzenia. Już prawie rozpędziliśmy się z górki i teraz to dość szybko idzie. Ja już drogi nawet nie widzę z tyłu. Przejechaliśmy siedem kilometrów tym rowerem, głównie jadąc piętnaście kilometrów na godzinę, więc prawie pół godziny już minęło jeżdżenia rowerem. Ale jest dużo rzeczy, ja już to czuję, że będzie silnik na miejscu i będziemy są samochody, więc zobaczcie, nawet mamy silnik, mamy silnik, tylko jak ja go przewiozę? Jak ja go...
Przewiozę. Zostawmy tu na razie silnik, zobaczmy, jak jest z resztą, czy może zrobimy tutaj samochód, bo tutaj jest pełny samochód, tylko nie mamy paliwa, zobaczcie, co, co tu się dzieje. Może tu jest, ej, tu są wszędzie te same silniki. On ma diesla, ciekawe, czy to jest na diesel. Okej, nie odpala. Próbowałem popchnąć ten samochód, ale zbytnio nie działa, więc musimy mieć czystą benzynę, albo większość tej benzyny. Jeszcze, jeszcze Grzesiu tu biegnie. Grzesiu, nie pomagasz. No tu jest kolejny. O! Tu jest kolejny! Mamy boczek, mamy boczek, ale muszę, muszę go zabrać, Grzesiu. Prze, prze, masz. <laughs> Masz. <laughs> No nie. Najważniejsze jest to, żeby znaleźć benzynę. Reszta nas nie obchodzi. Mam... O, okej, mamy kałacha, nie przeszkadza mi to ani trochę. Co to jest? Zobaczcie ten... Ja myślałem, że to jest rower, a to jest motocykl. Chociaż co prawda wolę samochód i to też jest pusty. Zobaczcie, można tutaj sobie schować rzeczy. Mamy kolejnego kałacha. Pootwierałem tutaj wszystko i zresztą zobaczcie sami, mamy chłodnicę, więc to jest dobry początek. Mamy kran, więc możemy się napić wody. Nareszcie napić wody. Proszę bardzo, proszę. Benzyna. Potrzebujemy benzyny. Czy, czy tu jest kolejny kałach? Ma cztery naboje, więc możemy go wykorzystać od razu. <gasps> Tu będzie, tu będzie, tu będzie. Jest benzyna. Jest nawet olej. Jesteśmy uratowani. Dobra, teraz wyrzucamy to przez okno, jako że nie możemy korzystać z samochodów. To... Skąd on się wziął? Nie zauważyłem go wcześniej. I jeszcze mamy kolejny tutaj bak paliwa. Czy to jest benzyna? To też jest benzyna. Będziemy mogli sobie wrócić w takim razie motocyklem, bo to nie jest samochód i to nie jest łamanie zasad. Bierzemy oczywiście silnik, chłodnicę mamy. Nie wiem, jak ja to wszystko zapakuję, ale postaram się. Musimy tylko podnieść ten motocykl, a to jest najcięższe zadanie, bo waży pewnie z dwieście kilo. No.
Kompletny debil.
Okej. Okej, teraz musimy nalać do niego paliwa. Proszę bardzo, pięć litrów. Dolewamy też oleju. trzy procent oleju. Bierzemy oczywiście olej. Chowamy jakoś w te miejsce. Proszę bardzo, idealnie. Podjedźmy tędy tutaj. Ej, dobra, ten motocykl jest szybki. Musimy jakoś położyć ten silnik i chyba trzymać go podczas jazdy, bo nie widzę innej opcji. Wkładamy wszystkie kosmetyki do środka. Chociaż, chociaż w sumie chłodnica jest ważniejsza. Jeszcze się mieści idealnie. A i najważniejsze oczywiście jedzenie też musimy wziąć ze sobą. Widzowie, zaufajcie mi, to wypali. To na sto procent wypali. Odpalamy nasz motocykl. Tylko muszę usiąść z przodu. Niech tylko odpali. Okej, od razu lepiej. Bramy nie otworzyłem, ale nieważne. Zobaczmy, czy będzie się dało jechać.
Da się! Da się! Trzymam silnik! Trzymam silnik i mogę jechać normalnie. To mi się bardzo podoba. Bardzo mi się to podoba, proszę bardzo. O! Otwieramy bramę. <laughs> Tym razem sobie otworzę bramę wcześniej, żeby nie było tego samego. I powoli, powoli, <laughs> przede wszystkim powoli. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałem. Odpalamy motocykl. Tylko... Chcę... Chcę... Okej. Odpalił, odpalił. I uwaga! <laughs> Ja nie wiem, jak on jeździ na tym motocyklu, ale jeździ widocznie. I to jakimś cudem działa. Tylko nie... Nie pamiętam, skąd przyjechaliśmy. Chyba z tej strony. Zobaczcie, mamy tutaj rowerek, więc raczej z tej strony. I tym razem mamy osiemdziesiąt kilometrów na godzinę, już to mi się podoba. Jedziemy z silnikiem i patrzymy na niego jak na Boga dosłownie. Nie ma to jak jeździć na motocyklu sto na godzinę po pustyni bez dwóch rąk. Już widzę drogę, tam daleko jest droga. Dobra, wygraliśmy tą grę, widzowie. Wygraliśmy, na pewno będzie wszystko w porządku. <laughs> Oby mi ten silnik po prostu nie wypadł. Zobaczcie, jak to daleko było. Zobaczcie, jak to daleko było. Nawet tej wieży nie widać nadal. Nawet już wyłączę ten motocykl. Hamujemy. Jesteśmy na miejscu. To... To co to było? Proszę bardzo, możemy wszystko montować. Mamy chłodnicę. Czy mamy chociaż wodę? Nie mamy wody. Czyli musimy iść po kaktusy. Mamy tutaj kaktusa na szczęście. Te, czy, czy, czemu go rozwaliłem i się nie rozwalił? Nalewamy wody z kaktusa. Dobra, mamy siedemset mililitrów, to jest dobre na początek. Wkładamy oczywiście nasz silnik, wlewamy paliwo razem z olejem i uwaga, wielka chwila, czy samochód odpali... O, tutaj mieliśmy amunicję, ale niech będzie. Zobaczmy. <gasps> Odpalił i to na raz! Aż nasza postać jest zdziwiona, sama była obrócona. Wyjeżdżamy stąd, wyjeżdżamy! A tu desek nie ma, to może być problem. Prawie jeszcze wylałem paliwo. <laughs> Zobaczcie jeszcze, jaki on jest szybki. Nareszcie wyruszamy w podróż naszym samochodem. Mamy pięć litrów paliwa, więc to jest w sumie wystarczająco raczej, żeby znaleźć następne paliwo gdzieś na trasie. Ale jestem dumny. Zostawcie subika i lajka za to, że udało się jakoś i poświęciłem z czterdzieści minut na jazdę rowerem. Ten samochód wygląda, jakby był martwy dosłownie, ale ma świeży silnik z tyłu. Co prawda od innego auta, od lawety chyba. Zobaczmy, jak długo pociągnie, a tymczasem zasuwamy. W sumie nie wiem, gdzie zasuwamy, ale ważne, że do przodu.
W końcu do przodu, bo wcześniej było do tyłu. Okej, mamy przystanek już. Znaczy to nie jest przystanek, tylko mała stacja benzynowa. I tutaj tak naprawdę może coś znajdziemy. Proszę bardzo, mamy koło, mamy koło, więc od razu możemy je zamienić, bo jest lepsze po prostu. Mamy olej, więc olej też może się przydać. Jedziemy dalej. Na... Z tego co widzę, to na razie, na razie nawet ciężarówka jest dla nas wyzwaniem, żeby ją po prostu wyprzedzić. Naprawdę trzeba się postarać, żeby ją wyprzedzić. Chociaż z tego co widzę, ona sama siebie zaraz znokautuje. Proszę, chciałbym jakiś budynek, bo już pewnie nie mamy paliwa zbytnio. Zresztą, zresztą zobaczmy, zobaczmy ile mamy paliwa. Tam jest jakiś budynek. Jeszcze taksówka nas wyprzedza. No my jesteśmy tak wolni, tak okropnie wolni. Poczekajcie, poczekajcie, zróbmy tak, zróbmy tak, okej. Nie z tej strony jest paliwo, z przodu jest paliwo. <laughs> Więc w sumie wystarczy się wychylić z tej strony. Okej, okej, wychylamy się delikatnie. Mamy półtora litra paliwa już. Jezu, kiedy te U F O mnie wyprzedzi w końcu? Ja cały czas jadę z górki. O, i ona jest równo za mną, nie? Oni chyba przyszli się pośmiać z naszego samochodu, nie? Że ci ludzie czymś takim jeżdżą. Czymś, co się po prostu rozpada na kawałeczki. Przemieszczając się, zobaczcie, mamy garaż. I mamy też sanki. Chociaż... Chociaż sanki to pięć na godzinę osiągają. To... A... <laughs> Czy jest tu paliwo? Jakiekolwiek paliwo? Mamy zmieszane z olejem paliwo, więc nie jest to zbyt dobre dla silnika, więc, więc nie jest to zbyt dobre dla silnika, ale zostawmy je sobie. Ma, mamy silnik V osiem. <laughs> Mogę to wsadzić przecież, tylko to nie będzie zbytnio ekonomiczne, ale weźmy ten silnik ze sobą, przyda się, na sto procent się przyda. Mamy kolejne paliwo zmieszane z olejem. Grzesiu się wita z nami. Nie ma tu nigdzie paliwa, dosłownie nigdzie. Nie widzę tutaj paliwa, ale możemy odnowić nasze auto, nie wiem czemu tak daleko stanąłem. Ej, teraz jest dużo. No, no dobra, nie jest ładniejsze. Możemy je jeszcze oczywiście wyczyścić, zobaczyć jaki miało kolor oryginalnie. A w sumie, w sumie to szary, albo taki trochę zielonkawy nawet. Wsadzamy oczywiście drzwi, klapę z tyłu i to chyba pas... Pra, prawie pasuje. Pasujące oczywiście drzwi w stu procentach. Proszę bardzo. <laughs> Idealnie pasująca maska i proszę bardzo, możemy jechać dalej. Ile mamy paliwa w ogóle? Mamy...
Jednak, jednak może coś doleję, ale zanim to pojedźmy ile tylko możemy, bo się bardziej rozpędzimy niż z tym słabej jakości pali... Nie, już mi się skończyło paliwo. To dosłownie pomaga tylko na chwilę i dosłownie zaraz od razu nie mamy tego paliwa. Dobrze, nie, nie, nie! Wylałem, wylałem. Zero, zero przecinek dwa też spoko. Czemu, czemu tak długo wlewam? Pod tym silnikiem mamy olej. Olej nas nie obchodzi. Mamy też tutaj paliwo i to lepszej jakości trochę. Mam nadzieję, że to pojedzie na tym. Wsadzamy nasze V osiem oczywiście. Zamykamy klapę. I odpalił! Odpa- Odpalił tylko średnio, średnio ma mocy. Ta. Super! Nie musisz się chwalić, że jesteś szybszy. Jak my jedziemy jakieś trzydzieści kilometrów na godzinę, to nie jedzie do przodu praktycznie. I najgorsze jest to, że nic tutaj nie ma przed nami. Żadnego budynku, a zostało nam naprawdę niewiele kilometrów. I to będzie walka, żeby gdziekolwiek teraz dojechać. Jadę już jakieś dwa dni w sumie. Nie było praktycznie żadnego budynku. Był tylko jeden budynek, w którym nic nie było. Tam jest budynek, tam jest budynek, musimy dojechać, bo z tego co widziałem mam już mało, mało paliwa, tam też jest budynek. I tu oprócz jedzenia, chociaż jedzenie też potrzebowaliśmy, z tego co widzę nie ma tutaj ani trochę paliwa. Musimy teraz dojechać tam. Ile mamy paliwa? Widzo- widzowie, czy samochód działa? Odpalił! On działa! Jakim cudem on działa? A... Okej. Okay. Koniec jazdy. <laughs> Także w następnym odcinku musimy się dostać do tego domu jakoś, przeżyć, spróbować przeżyć, znaleźć wystarczającą ilość paliwa, zamontować te V osiem z tyłu i kontynuować naszą cudowną podróż. Także to w sumie wszystko na ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Ja wam dziękuję za oglądanie i pa pa!